Dzień dobry, witam panią serdecznie. Pani Dominika Kulczyk jest dzisiaj naszym gościem i chciałem serdecznie podziękować pani w ogóle za przyjęcie zaproszenia do W T K.
Bardzo serdecznie witam i też dziękuję za zaproszenie. Miło mi Pana i Państwa widzieć.
To jest rodzinny Poznań i to jest rodzimy uniwersytet, więc zastanawiam się, czy właśnie będąc tutaj w murach Alma Mater Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza, czy pani czuje cały czas więź?
Zdecydowanie za każdym razem, kiedy widzę te gmachy i wchodzę do środka, mocniej bije mi serce. Jest to bardzo przyjemny powód odrobinę podniesionego ciśnienia w krwiobiegu, <laughs> bo lubię być sentymentalna w stosunku do swoich korzeni, dlatego że z nich wyrastają moje skrzydła. <laughs>
Na pewno tak. Tutaj pani je rozpościerała, można tak powiedzieć?
Zapytajmy polonistę.
Ale zastanawiam się, czy właśnie Poznań to był taki mocny punkt na początku kariery zawodowej?
<laughs>
I w związku z tym uniwersytet?
Poznań jako miasto doznań.
<laughs> Tak, słyszałem.
Brawo dla copywritera. <laughs> Zdecydowanie, bo dla mnie y, początkiem wszystkiego, y, tutaj się urodziłam, y, tutaj y, przeżywałam pierwsze wszelakie edukacyjne sytuacje, począwszy od szkoły muzycznej, świetnej zresztą na Bydgoskiej. Serdecznie pozdrawiam wszystkich genialnych pedagogów. Po kolejną świetną szkołę Marcinek, kultową oczywiście, nie mniej wyjątkową w moim życiu.
Jako absolwent mogę powiedzieć, że też miło wspominam.
Prawda? <laughs> Cokolwiek by nie mówić o szkole jako instytucji, to jednak fajnie wiedzieć, że się było w jednej z tych instytucji, która przynajmniej uchodzi za wyjątkową i ma w sobie jakiś urok i, i takie znamię mm, nietypowości, bo, bo chociażby mit, bo chociażby legenda, bo chociażby to poczucie, że hmm, może trafia mi się coś wyjątkowego, bo może ta edukacja jest rzeczywiście em, wyjątkowa.
Mhm.
No a potem oczywiście uniwersytet. Jako drugie pokolenie zdecydowałam się nie jechać w świat, tylko, tylko być tu, u Adama Mickiewicza, jak najbardziej.
Właśnie. Świadomie. A bicie serca i tak występowało, jak pani mówi.
Nabije mi serce w bardzo wielu momentach, ale <laughs> jeśli mówimy o, o uniwersyteckich sytuacjach, to um, na pewno w ogóle wyborem serca i czymś takim bardzo spontanicznym, nie ukrywam, było to, że zdecydowałam się na kierunek, którym wszystkich zaskoczyłam, czyli na sinologię.
Mhm.
I do dzisiaj zaskakuje, prawda? Jeśli chodzi o efekt zaskoczenia w skali od jeden do dziesięciu, to sinologia udaje mi się robić zawsze dziesiątkę.
Ale to jest coś też, co się przydaje? Bo chociażby znajomość języków za tym idąca?
Bezwzględnie przydaje się do robienia świetnego wrażenia osoby niesłychanie kompetentnej, <laughs> umiejącej się uczyć i mającej talent do języków.
Dobrze wygląda w C V.
Tak, to, to P R-owsko był wspaniały wybór, ale zupełnie <laughs> poważnie rzecz ujmując, to na pewno sinologia była dla mnie dowodem na to, że Upewniłam się przed samą sobą, a to tak na koniec najważniejsze, co sami o sobie myślimy, że mam odwagę robić rzeczy niestandardowe. I mam odwagę potem się zmierzyć z tym zadziwieniem tą moją niestandardowością. I mam odwagę się też uprzeć, choć momentami naprawdę miałam ochotę nie wytrwać, bo to bardzo trudne studia. Przy czym poszłam też trochę wbrew własnej naturze, dając sobie to, co potrzebowałam może dla uzyskania równowagi, a mianowicie ja, humanistka, wybrałam <laughs> filologię.
Mhm.
No, wydaje się, że to humanistyczny wybór, ale nic bardziej mylnego, jeśli chodzi o chiński, bo miałam wrażenie, że studiuję fizykę kwantową, dlatego że wszystko wymagało jakiejś e, niesłychanej cierpliwości, solidności, e, konsekwencji.
A, no tak, i pewnie
A ja miałam bardzo artystyczną duszę, tak zawsze myślałam o sobie. Przy czym okazało się, że oprócz artystycznej duszy potrafię być no właśnie bardzo po poznańsku wytrwała i trzy kropki. I to była świetna szkoła charakteru, bo nie było mowy o tym, że coś jest wrażeniem i, i pozą w tej edukacji, tylko naprawdę musiał być efektem ciężkiej pracy.
rozumiem. Dzisiaj spotykamy się i ciężkiej pracy pewnie też szukamy u ludzi, których można wytypować pod kątem stypendium. Dzisiaj są wręczane stypendia imienia pani taty, czyli doktora Jana Kulczyka. I podejrzewam, że takie kryterium właśnie jest, czyli taka światłość, taka ciekawość świata.
Dla mnie zawsze bardzo ciekawe jest, tak, prawie dwie dekady ma miejsce sytuacja, w której e, moja rodzina ma przyjemność być częścią bardzo pięknego zjawiska.
Prawie dwie dekady już.
Sytuacji, w której młodzi ludzie kochają się uczyć i kochają sami sobie dawać szansę i kochają sami sobie dawać wolność dzięki tej wiedzy, którą pozyskują. To już jest dziewiętnasty rok. Jednocześnie w tym roku poruszył mnie jeden student, który mimo tego, że jego życie jest dużo bardziej skomplikowane, jest pełne wyzwań, bólu i na pewno żyje w sposób nietypowy. Nie dlatego, że tak chciał, tylko dlatego, że tak się zdarzyło. Ma w sobie tak wielką miłość do nauki, że jest dla mnie jakimś ucieleśnieniem tego, że, że można kochać się uczyć, że w Polsce też są takie osoby, które widzę na całym świecie i nawet miewają po cztery lata albo osiem i marzą o edukacji. Uważam, że to jest najpiękniejsze, co może im się zdarzyć, najważniejsze też, żeby przetrwać.
I to stypendium też to umożliwia, to znaczy umacnia w tym wyborze.
I mam nadzieję, że stypendia imienia mojego drogiego taty, który kochał tę uczelnię, był zawsze bardzo dumny z tego, że jest jej laureatem. Um, przepraszam, że jestem jej absolwentem i, i dzisiaj e, mam nadzieję, że laureaci są dumni z tego, że, że mogą otrzymać stypendium Jan, doktora Jana Kulczyka.
Myślę, że są.
Jest mi wtedy bardzo, bardzo, bardzo miło. Śmiem czuć się dumna w imieniu taty. <laughs> Mam nadzieję, że takie rzeczy też można dziedziczyć.
Jasne, że tak.
Poczucie dumy i satysfakcji i nie jest to pycha. Jednocześnie wiem, że dla taty edukacja była czymś niesłychanie ważnym. Wierzył w to, że ona naprawdę ludziom dodaje skrzydeł, że ona dodaje im siły i dodaje im wolności, że właściwie, bo co taty też lubił, dzieliliśmy tą pasję razem, za Albertem Camusem wolność daje nam szansę być najlepszą wersją siebie. Edukacja daje wolność. I um, bardzo się cieszę, że edukacja, którą um, studenci mogą tutaj dostać w prezencie od losu, ale też trochę od e, naszej rodziny, daje im wolność, ale daje im siłę w takim kontekście codziennego też e, przetrwania i, i, i bycia po prostu bardziej niezależnym finansowo. To nie jest bez znaczenia.
Cieszę się, że możemy tutaj o tym mówić, bo Kulczyk Foundation to właśnie nie tylko działania na całym świecie i słynny efekt domina, ale właśnie też bardzo wiele działań, które dzieją się w Polsce, a może nawet większość, które dzieją się tutaj.
I nie chcę mówić, że których działań jest więcej lub mniej.
Mhm.
Czuję się obywatelką całego świata i myślę, że wszyscy możemy się tak czuć.
Mhm.
I być dumni z tego, że teraz Polska i że stulecie i że w ogóle my to, to grupa bardzo mądrych i fajnych ludzi. Dlatego w działalności Kulczyk Foundation robię wszystko, żeby, żeby rzeczywiście i ci, którzy razem ze mną wspólnie pomagają, i ci, którzy tą pomoc dostają, czuli, że naprawdę jesteśmy jednym światem i to nie jest tylko mrzonka. W Polsce oczywiście mamy projekty mm, i to są projekty, które bardzo mnie cieszą, bo to są projekty skierowane stricte do dzieci i to są projekty, które w moim poczuciu przywraca, przywracają małym ludziom godność, bo dają im zjeść.
Mhm.
Rzecz wydawałoby się oczywista dla bardzo wielu, ale wcale tak nie musi być. A, a dziecko głodne to jest dziecko, które ma poczucie braku podmiotowości i braku bycia w pełni tu i teraz, bo to jest dziecko zmęczone, nieskupione, zestresowane, które nawet z edukacji nie może skorzystać. I nawet to, że chodzi do szkoły, nie powoduje, że ono może w pełni wziąć tę wiedzę, którą, którą szkoła daje. Więc w Polsce nasz program żywienia dzieci to rzut talerz i codziennie y, ciepły posiłek w szkole dostaje piętnaście tysięcy dzieci.
Mhm.
Bardzo się z tego powodu cieszę. I pozdrawiam te dzieci.
Pewnie do, do tego jeszcze mamy naukę empatii i wiele innych ciekawych działań, o których chętnie bym porozmawiał.
Jest tak.
Chciałem bardzo Pani podziękować za to spotkanie i podziękować też za to, że, że ten program trwa i mam wielką nadzieję na kolejne spotkania, chociażby przy okazji dwudziestej edycji już stypendium imienia doktora Jana Kulczyka. Bardzo Pani dziękuję.
Bardzo dziękuję Państwu i um, będę miała wielkie poczucie satysfakcji, jeśli dobre rzeczy nie będą się kończyć.